Trzeba biegać, biegać. Samo chodzenie nic nie daje.
O, sportowca już pan ze mnie nie zrobi.
A co z pani można zrobić?
Tutaj starają się ze mnie zrobić naukowca.
Tak, w jakiej dziedzinie i z jakim skutkiem?
Ach, skutki są jeszcze niewidoczne, a, a dziedzina zupełnie zwariowana.
<laughs>
Trzeba biegać, biegać, samo chodzenie nic nie daje.
Chodźmy, znudziło mi się biegać samemu. Szybciej, szybciej, szybciej!
Dosyć, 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 na dzisiaj wystarczy. Oj.
No a teraz gimnastyka rozluźniająca. Proszę powtarzać za mną. Raz, i dwa, i trzy, i skłon.
A, przepraszam.
Skłon, a teraz do tyłu, do tyłu.
O nie, panu jest wygodnie, bo pan jest w dresie.
A dlaczego pani nie wzięła ze sobą dresu?
Proszę pana, nie przyjechałam tutaj na trening, tylko na sympozjum naukowe.
A jaką dziedziną pani się zajmuje, co?
Czy pan wie, co to jest hydrologia?
A, zdaje mi się, że wiem. To coś od wody, tak?
No właśnie. Ja się właśnie tym zajmuję.
A dlaczego pani nazwała tę dziedzinę zwariowaną?
<laughs> Tak mówi mój mąż. On uważa, że my, hydrolodzy, w ramach wzrastającego deficytu wody potrafimy tylko sypać chlor, który psuje smak herbaty.
Wie pani, mam świetny pomysł. Tutaj mają doskonałą wodę z własnej studni. A co by pani powiedziała na... Yy, wczesne śniadanie z bardzo dobrą herbatą, co?
Proszę pana, wczesne śniadania z przygodnie spotkanymi sportowcami nie są moją specjalnością.
Aha. A z kim pani je jada?
Powiedziałam już panu, że z mężem. A aktualnie z koleżanką, którą właśnie muszę obudzić.
O, no to... Do zobaczenia.
O, tak pan sądzi?
No cóż, trudno się tutaj nie spotkać. Ej!
Dzień dobry Państwu. Bardzo proszę.
Maciu, kto to jest?
Nie wiem, ale pewnie zaraz go nam przedstawią.
Przecież wyraźnie ci się kłaniał.
Zdawało ci się.
<clears throat> Drodzy koledzy, mam zaszczyt przedstawić Państwu profesora doktora Zygmunta Koziełło, członka korespondenta Akademii Nauk, przedstawiciela Polski przy Komisji Światowych Zasobów Wodnych UNESCO oraz naszego znakomitego gościa z zagranicy, profesora Akki Sanokki, wybitnego glacjologa. Dziękuję bardzo, dziękuję. Profesor Koziełło wygłosi dziś inauguracyjny wykład. Ten wykład miałem wygłosić ja, ale z przyjemnością odstąpiłem głosu mojemu znakomitemu koledze. <clears throat> Natomiast streszczenie, które Państwo za chwilę otrzymają. Koleżanko, proszę rozdać streszczenie. Jest streszczeniem mojego referatu. I tu chciałem zaznaczyć, że na stronie czwartej, szósty wiersz od góry, wkradła się pomyłka. Zamiast słowa glacja wydrukowano słowo gracja, co naturalnie wypacza moją myśl. <clears throat> Tak. Tytuł wykładu profesora Koziełło brzmi...
Nie, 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 lepiej nie ustalajmy tytułu. Po prostu chodzi o to, żeby uświadomić sobie sytuację dotyczącą obiegu wody na naszym globie.
Tak. Natomiast profesor Sanoki będzie mówił o sposobach zwiększenia opadów śniegu w rejonach pustynnych. Tak, dziękujemy bardzo. Tak, tłumacz profesora niestety spóźni się, ale na pewno będzie na jego wykładzie. Natomiast tezy profesora Sanoki mamy wydrukowane w języku norweskim. Bardzo proszę, panie profesorze.
Proszę Państwa, ponieważ przyjemność spotkania z Państwem zaskoczyła mnie nieco, nie miałem czasu przygotować pisemnych tez mego wystąpienia. Może więc zacznę od tego, że poproszę panią Nie panią, panią.
Mnie?
Ciebie.
Tak, o spisanie w punktach tego, co będę mówił. Proszę bardzo. Yy, pani godność?
Magister Karwowska z mojej placówki.
Proszę bardzo do nas, to będzie pani wygodniej. Proszę. Proszę państwa, spotkałem się niedawno ze zdaniem, że zawód hydrologa jest zawodem coraz bardziej bezradnym na naszej wysychającej z roku na rok planecie.
Panie inżynierze, no brakuje nam dwa centymetry.
No to, no to przybetonować.
Ale nie można zabetonować, bo od, od spodu brakuje.
Co za różnica, czy od dołu, czy od góry. Przybetonować, potem się dozbroi i w porządku, nie?
W porządku.
Tak. Panie Stasiak, bierz pan trzech ludzi na tamtą stronę.
Na tamtą?
Na tamtą, tak.
Panie inżynierze! Panie inżynierze! Telefon do pana!
Kto tam znowu?
Magda!
Jaka Magda?
Pańska małżonka!
Ej, panie Stasiak, chodź pan tu. Tak, tutaj pan.
Pan to ma szczęście, panie inżynierze! Nie zaczynaj!
No, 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 no. Panie Maliniak, to w porządku, dobrze.
Pańska małżonka Magda, proszę, to wspaniała kobieta. No, no wie pan, kiedyśmy sobie wtedy tego, to po powrocie mało od żony brawek nie dostałem. Właśnie dostałem.
Jak?
No takich normalnych.
Panie Maliniak, żebym ja panu nie zrobił bitwy chyba.
Nie zaczynaj! Ja coś mówię, panie inżynierze? Mówię,
No szybko, szybko.
Już, już podchodzi. Bardzo proszę, panie inżynierze.
Halo? Ha? Co kto mówi? A, Madzie, Madzie, no, no co tam, co tam u ciebie, co?
Nie, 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 wszystko w porządku. Słuchaj, mam do ciebie pro... mam do ciebie prośbę. U mnie w pokoju, w trzeciej szufladzie od góry w komodzie, po prawej stronie leży... <clears throat> Halo? Leży peruka.
Ja, co, co leży? Ja nie, nie rozumiem, mów głośniej.
Peruka. Peruka taka na głowę nakłada się, no.
Peruka? Jaka, jaka peruka, co tam? Bal maskowy urządzacie, urządzacie, czy co?
Nie, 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 tylko tu jest piekielnie zimno.
A może ci, może ci przywiozę czapkę?
Nie, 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 Stefan, nie musisz przywozić. Ja umówiłam się z inżynierem Gajnym, że będzie w pracy u mnie między czwartą a szóstą i podrzucisz mu paczkę, no. Co? A, bardzo dobrze, bardzo dobrze. W ogóle to jest szalenie interesujące, ale nie, przepraszam cię, muszę kończyć, bo już zaczyna się wykład. No to pa, co?
A nie zapytasz coś z dziećmi?
A no tak, naturalnie, to co z dziećmi?
No wszystko w porządku.
<laughs> No to świetnie, przepraszam cię i całuję. Pa, pa.
No to pa, pa, trzymaj się. Do widzenia.
Przypomina mi pani pilną uczennicę, pani Madziu. Ale niestety bardzo pani współczuję.
No, to nie jest takie trudne. Profesor mówił tak przejrzyście.
Zbyt przejrzyście.
A co pan chce przez to powiedzieć?
Prawienie komunałów nie wymaga skomplikowanego wywodu.
Ale to, co mówił profesor Koziełło, było szalenie interesujące.
Ja bym powiedział efektowne. Żeby nie mówić efekciarskie, ale niestety bardzo ogólnikowe.
Nie zgadzam się z panem. Wydaje mi się, że to wszystkim bardzo rozjaśniło w głowie. Poukładał jakieś sprawy, o których tylko słyszeliśmy do tej pory, a których nie widzieliśmy w całości.
Pani Madziu, czy możemy być ze sobą szczerzy?
Tak, oczywiście.
Jak pani wiadomo, ja przygotowałem referat wstępny.
Tak.
Tak. Znalazły się tam pewne tezy, od których nie odstąpię. Mianowicie współzależność plam na słońcu z opadami mrzawki. Ale tezy te są nie na rękę pewnej określonej grupie osób, która lansuje sztuczne skraplanie chmur. I profesor Koziełło, którego uważam za pseudouczonego, został tu specjalnie narzucony po to, aby mnie pozbawić głosu.
Przepraszam, ale pańskie tezy zostały rozdane uczestnikom.
Proszę pani, tezy. Przecież przeinaczenia w tekście, które zdołałem zresztą mimo wszystko zasygnalizować, były obliczane na to, aby mnie wystawić na śmieszność. Jeżeli mówię glacja, to znaczy zupełnie coś innego niż gracja.
Dla mnie profesor Koziełło jest nowoczesnym typem uczonego, który ma wyraźny program społeczny, który nie tylko objaśnia, ale i zmienia świat. No a poza tym ta jego działalność międzynarodowa doprawdy jest godna podziwu.
Działalność międzynarodowa polega głównie na spijaniu setek koktajli. Czy profesor Koziełło zdaje się bardzo gustować, a na które my, szeregowi ludzie nauki, po prostu czasu nie mamy.
Bardzo przepraszam, ale profesor Koziełło jest zapraszany na wykłady do Atlanty i opublikował szereg prac tłumaczonych na wiele języków.
Nie mam najmniejszej wątpliwości, że profesor Koziełło potrafi dbać o swoje interesy. Ale dla mnie w sensie naukowym będzie to tylko zwyczajny kompilator. Natomiast profesor Sanok budzi moje najwyższe sympatie. Czy pani wie, że w celu naukowym całą swoją młodość spędził w iglo tylko po to, aby zaprojektować fenomenalną po prostu rzecz. Mianowicie holowania gór lodowych rzekami w rejony objęte suszą.
Bardzo przepraszamy, panie inżynierze, przepraszamy bardzo.
Na zdrowie.
Na zdrowie. Doprawdy, nie mam pojęcia, co ten wielki uczony ma sobie do powiedzenia z tym komediantem.
Na pewno profesor Sanok chętnie porozmawiałby z panem, gdyby pan, tak jak inżynier Szczygieł, władał jego językiem.
Proszę bardzo. Ale
Proszę.
Dzień dobry, panie inżynierze.
Dzień dobry. Dzień dobry panu, proszę, proszę.
Przepraszam, że pana fatyguję, ale żona mówiła mi, że pan jeszcze dzisiaj wraca do Jabłonni.
A tak, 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 rzeczywiście, oczekiwałem pana. Proszę, niech pan siada.
Nie, dziękuję, ja chciałem panu tylko dostarczyć tę perukę.
Jaką perukę?
No to z szuflady w komodzie. <clears throat> Żona prosiła mnie o perukę, której zapomniała zabrać. Podobno tam u was panują straszne chłody.